Siemandero, z tej strony Alan. Moja kuzynka Nikola, która nie może pokazywać twarzy, właśnie wrzucił mój film, który się zaczął teraz. I ja teraz włączę aby. A ja ogólnie zakupiłem tej puszkę przed chwilą od Coli. Nie? I sprawdzę, co się z nią stanie po 2 latach. Więc zaczekajcie chwilę. No, już jesteśmy. Dzisiaj was ogólnie oprowadzę. Aj, dzień dobry, z tej strony Alan. No. A Alan Świerk, mój oficjalny główny kanał. Nie będę miał innego, może i będę mieć, ale to nie jest... Ja nie obiecuję tego, ale może i będę mieć. A dzisiaj was oprowadzimy po podwórku. Po tym nie, bo to jest zbyt duże, ja bym zbyt długo to robił. A i na film już trwa no, minutę już, można powiedzieć. A i jak to, napiszcie w komentarzu, co to jest. To jest coś, z czego leci. To jest z kibla. Możecie się domyślać. A nie ścieki, ale tutaj coś pływa. Tutaj jest. Są siki. Kupa. I może jakiś żyganko tutaj jest. W tym. To już ma 60 lat. Tak. To jest coś na sy, na szy, a kończy się na o. O kurde, ale capi tym. Dobrze. Zaraz was oprowadzam po No, muszę bramę otworzyć, ale ja dzisiaj w tym odcinku muszę oprowadzić moich widzów ukochanych. Zaraz wracam. Yo. Już jesteśmy. No i moja kuzynka tam jest. No, subskrybujcie mnie, bo wypuszczę live'a na 50 subskrypcji. Ona pokaże jej twarz, jak coś, tylko nie mówię. Kurna, kluczów tu tam nie mam. Może i w następnym odcinku tam pójdziemy. Albo no, może i dzisiaj. A i wam pokażę moje pieski. Ukochane. No tam jest Sky. No, Sky. Zobaczcie. O, to jest Sky. To jest Sky. No, patrz. No. No, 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 no. To jest Sky. No i już idę po klucze. A jeszcze kura. Kura. Jak zwykle jej nie ma, bo jest w lesie. Dobrze, zaraz wracam. No już idę po klucze. Do bramy. Do blamy. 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 Blamy.
Sztokholm.
Idziemy do tego trupa.
Nikola, jak chcę sam... A jak zadupca. A jak leci. Teleportacja. Co? No. Tata, nie odzywaj się, bo ja filma nagrywam. A YouTube'a. No. Już koniec teleportacji. Ta opona jest w ogóle większa ode mnie. No tak swoją drogą. No. Byk.
Drogą.
Jak już mówiłem. A i moja kuzynka znalazła rękawiczkę. Nie wiem, czy pokazałem, czy nie. Ale już to zapomniałem, no.
Chodź!
No kurde, no już. Chwila, teleportacja. Dobra, już teleportacja zakończona. Aj. A wam wspominałem. Wchodźcie na tą stronę www.jaranas.pl.com. No.
No ja się tak boję.
Nikola, nie pokazuj twarzy, to jest moja kuzynka. Dobra, no nie. Jezus, miałeś nie mówić. Dobra, trudno.
Ja pierdzielę, weź mi potrzymaj telefon.
Już, kurde.
Trzymaj to.
No, patrzcie, w ogóle tutaj widać. Tak widać, jakby.
Dawaj telefon.
I to jest na sposób najjaśniejszy ten.
Dawaj telefon.
Dobra.
Teraz próbuję stąd jakoś wyjść.
No, Nikola!
Nikola. Serio.
Znaczy, no kurde. Ona się tak nie nazywa. Powiem, jak ona się nazywa na... No wiecie na czym. No. Na 50 lajków coś, no.
50 lajków.
No, wiecie co jest.
Dobra, zimno mi w łapę wypieprzam.
No, sama chodź. Nikola, skacz!
Nie skaczę, bo jeszcze musimy to obczaić.
Dobra, no.
Tutaj chcę zostawić ten silnik, tak?
Patrzcie. A i w ogóle... Nie wiem, czy wam pokazywałem. Ale... Czy pokazywałem wam, co jest w środku, ale teraz tutaj widać już.
Tutaj się wchodzi.
Bardziej, no.
Tutaj się...
Tą kabinę, ale to jest problem. A i w ogóle...
Może ktoś nie zamknął.
Ta żyrafa...
A kto tu w ogóle jest?
Tam nikogo nie ma.
A kto tam będzie?
Nie wiem, tam jest sterowanie.
Czyje to jest? Czyje to jest?
Ja to wiem.
A za ile tam pan będzie?
Nie wiem, kurde, gdzieś za jeszcze tydzień. Patrzcie, a tam w ogóle na samym końcu jest piła. Wyobraźcie sobie, jak już mówiłem, się rozsuwa na 40 metrów. A i dobra, ja by na słupach. A, patrzcie, pokażę wam jak skacze.
Ja pierdzielę, idę.
Patrzcie. Patrzcie jak Nikola kameruj mnie.
Dobra, ja nie. Dobra,
Kameruj mnie, chwila. No, Nikola, nagrywaj jak skacze. Tylko wiesz, co masz robić, patrz. No. 3, 2, 1, skaczę. O kurwa.
to już masz.
Daj telefon, kurde, ale ekstremalnie. Daj. Dzień dobry, widzowie, znowu jestem. No, tylko nie pokazuj na serio twarzy, nie będę ci pokazywać. Aj, no. Aha, bo ja. To jest w ogóle piła.
Jaka, słuchajcie, jestem na platformie auta.
To jest żyrafa po pierwsze. No. Patrzcie, jak to wygląda potężnie. Patrzcie. Na serio to się rozsuwa na 40 metrów, no. Patrzcie, ale opona jest na serio większa niż ja. Mówię wam. No. No. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale nie wiem, czy już mam iść, czy już jeszcze zostać. Bo może i będę walcować, albo i nie. No, więc słuchajcie, to by było prawie na tyle. Tylko jeszcze wam pokażę jedną fajną miejscówkę. Ale to jutro, więc siemka, cześć! Yo, jeżeli tego nie robisz, zostaw suba dla więcej materiałów. Siemka, cześć!